Chciałem wam powiedzieć o gniewaniu się na Pana Boga. Ktoś powie, jak to się można gniewać na Pana Boga? Pan Bóg jest święty, dobry, bezbłędny, jest samą miłością, jest najlepszy, ileż słów używamy, by Go wielbić. Jak to się gniewać na Pana Boga? Kochani, gniew w języku polskim ma dwa znaczenia, to słowo. Gniewać się znaczy niekiedy i często używamy w tym znaczeniu, to znaczy nie odzywam się do kogoś, bo się gniewam na niego. Ale nie w tym znaczeniu chcę mówić o gniewaniu się na Pana Boga, bo taki gniew jest rzeczywiście niedobry. Ale jest jeszcze jeden gniew. Gniew jako wybuch emocji. Gniew jako wybuch emocji. Że ktoś się rozgniewał. Jaki jest to gniew? Jest to uczucie złożone, które niewielu ludzi rozumie, a jeszcze mniej umie się nim posługiwać. Ale chcę powiedzieć jedną rzecz znowu szokującą. Gniew taki, o jakim mówię, jest darem od Boga. Tak, gniew jest darem od Boga. Problem tylko tkwi w tym, że ludzie nie potrafią się gniewem posługiwać, tracą nad nim władzę i gniew doprowadza ich do nieszczęścia, a powinien, dobrze używany, że tak powiem, doprowadzić ich do szczęścia. Podobnie jest z seksem, o którym będziemy jutro mówić. Ileż nieszczęść z powodu seksu, ileż nieszczęść. A przecież jest dany człowiekowi jako największy dar przekazu życia i formy miłości dla ludzi żyjących w małżeństwie. Podobnie jest z gniewem. Gniew jest dobrym darem Pana Boga. Tylko trzeba go umieć oswoić. Co to jest gniew? Jeszcze może to sprecyzuję. Jest to podobny mechanizm do tego, gdy ktoś nagle jakoś dostanie, o ile tak można powiedzieć, coś go zaboli nagle, sparzymy się, zranimy się, ktoś mnie ukuł. Nie myślę, tylko cofam rękę i syczę z bólu. Otóż gniew ma miejsce wtedy, kiedy ktoś cię zrani w twoją duszę, w twoje serce. I nagle wybuchniesz. Problem polega w tym, że nam zawsze mówiono i mówi się od dzieciństwa i teraz, że człowiek kulturalny, człowiek prawy, człowiek na poziomie, no umie to wszystko skryć. Nawet mówiono, nie denerwuj się, nerwy są złe, schowaj to wszystko w sobie, stłum to w sobie. A jeśli zaczniemy wewnętrzny ból tłumić w sobie, to doprowadzi nas do jakichś duchowych wrzodów. Wiecie, dlaczego ludzie mają depresję tak często? Świat ciągle szuka nowych pigułek antydepresyjnych. Jak to młodzież mówi, że ktoś złapał doła, no i chodzi taki. I to coraz częściej młodzi ludzie też psychologów potrzebują wyjścia z depresji. Otóż często depresja jest to owoc tłumionego gniewu. Ktoś ciągle właśnie tłumi gniew, mówią mu, masz być zawsze uśmiechnięty, masz być zawsze na topie, bądź grzeczny, nie krzycz, nie podnoś głosu, cichutko, rączki złóż, uśmiech filmowy.
I taki ktoś, kto chce ciągle tak żyć na zewnątrz, gniew tłumi, bo go bolą różne rzeczy w sercu. I potem sobie rodzą depresję, potem się rodzą jakieś tragedie Boże. Może kogoś jeszcze nie przekonałem, że gniew jest darem Pana Boga, jest dobry. No to spróbuję przekonać biblijnie. Zacznijmy mocno od Pana Jezusa. Gniewał się? Gniewał się. Przed chwilą czytaliśmy. Kiedy Żydzi milczeli, bo on ich zapytał, czy można człowieka uzdrowić, a oni milczeli. Czytam Ewangelię Świętego Marka jeszcze raz. Wtedy spojrzawszy wokoło po wszystkich z gniewem, Jezus się gniewał. Jezus był zdenerwowany, oburzony był, a potem się zaraz zasmucił, bo kiedy Pan Jezus się gniewał, w tym znaczeniu, kiedy był bezsilny. Pan Jezus w swojej pedagogice obdarowywania ludzi prawdą Ewangelii zastosował taką pedagogię, ja to chronologicznie ułożę, chociaż to było nie tak po kolei. Pierw przyszedł do ludzi z dobrocią. Pierwszy cud Pana Jezusa, no. Zwołał swoich uczniów, na wesele ich zabrał. Boże, jaki ten Pan Jezus byłby wspaniałym rektorem seminarium. 12 swoich kleryków od razu na zabawę zabrał, a żeby im było dobrze, to im jeszcze 400 litrów wina dał. To było tak na początek ich kształcenia. I ludziom dał 400 litrów wina, i chleb im dawał, i pocieszał ich, i leczył, ileś się natrudził, żeby im okazać dobro. Jest w Ewangelii jeden taki fakt, który mnie zawsze zastanawia, że Jezus zasnął na łodzi, która była na jeziorze, gdzie była burza. Spróbujcie się przespać na śniardwach, na kajaku, jak jest burza. Jak to Jezus mógł spać na łódce, którą kiwało, pioruny waliły? On był wyczerpany. Całymi dniami uzdrawiał, pocieszał, dotykał, leczył. A kiedy ludzie odpowiedzieli, widzimy, co robisz. Widzimy, widzimy, diabłem jesteś. No to się Jezus rozpłakał wtedy. To mu pozostało płakać. Kiedy łzy jego nie pomogły, to już krzyknął na nich z gniewem. Zatwardziałe macie serca. Był bezradny. I nieraz matka krzyczy z gniewem, kiedy jest bezradna. Widzi, że dziecko idzie w śmierć i krzyczy, bo jest bezradna. Wy nieraz może krzyczycie. Na ojca krzyczycie, kiedy jesteście bezradni, prosiliście, tato, nie pij już więcej. A on znowu pije. I co mu zrobić? Co mu zrobisz? I jest krzyk. A potem się Jezus modlił za swoich oprawców z krzyża. Gniew Chrystusa był wspaniałym wyrazem tej niesamowitej prawdy w teologii, jak Bóg szanuje wolność człowieka. Wszystko stworzył. Kosmos, może galaktyki. Jednej rzeczy Pan Bóg nie może, bo się na to zgodził, zrzekł się tej możliwości. Nie może na siłę grzesznika zmienić. Może płakać, może krzyczeć. Otóż Bóg się rozgniewał.
Zofia Starowiejska-Morstinowa pisała, że do gniewu doprowadzała zawiść ludzi i głupota ludzi. Często apostołowie też Pana Jezusa denerwowali. Byli tak głupi i niepojęci. Kochani, zgromił Jezus Piotra słowami: odejdź ode mnie precz, szatanie. Czytaliśmy w Ewangelii wczoraj, że bić sobie ze sznurków utworzył. Gniew prorocki. Zresztą Jezus był tu kontynuatorem gniewu proroków. Choćby prorok Amos. No ten jak się odezwał, to szyby drżały, o ile wtedy były gdzieś tam w synagodze. Ale mówił do Izraelitek, które mu się nie podobały: jesteście grube krowy Baszanu. No niechby któryś dzisiaj ksiądz tak spróbował na kazaniu powiedzieć. Wygarniał tak Izraelitom, oni wszyscy drżeli przed nim. To nie było ti, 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 tylko walił prosto z mostu. Jeden z takich najbardziej wspaniałych gniew, taka rozmowa szczera. Zobaczcie, jak się kłócił z Panem Bogiem Mojżesz. Pójdziesz do Faraona. Nie pójdę. Pójdziesz do Faraona. Nie, nie pójdę. I Pan Bóg mówił, no nareszcie ktoś ze mną szczerze rozmawia. Kochał Mojżesza niesamowicie, a przecież on się z nim kłócił. Mówił Panu Bogu, że się boi, że nie potrafi, że nie umie, że jest za stary, że to nie... Pójdziesz do Pana Boga. Taka była rozmowa Mojżesza z Panem Bogiem. Jeden z najpiękniejszych i najbardziej zastanawiających gniewów na Pana Boga, właśnie na Pana Boga, to gniew Jeremiasza. Panie Boże, mam już dość Twojej służby. Dość, koniec. Nie będę już Twoim prorokiem. Wybij to sobie z głowy. Tyle wstydu, co mam przez Ciebie, cierpienia, co mam przez Ciebie. Co się nie odezwę, to ludziom muszę ogłaszać, że będą cierpieć, że będą... Mam już tego po prostu dość, Panie Boże. Koniec. I jak z siebie to wszystko wyrzucił Pan Bóg, Jeremiasz, to dopiero się uspokoił, dopiero się odnalazł, dopiero z Panem Bogiem się niejako pogodził i odkrył sens swojego powołania. Takie są postacie Starego Testamentu, postacie biblijne. A znacie tego człowieka, który kiedyś przed dzień śmierci swojej mówił: Boże mój, w zasadzie tuż przed śmiercią, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Czemuś mnie opuścił? To są słowa Jezusa Chrystusa, człowieka, który wiedział, że umrze, wiedział, jak umrze, potwornie się bał tej śmierci, potwornie się bał samotności. To była rozmowa też Jezusa Chrystusa, pełna bólu, bo właśnie gniew to jest ból. Przypomnij sobie, jak właśnie może krzyczałeś na ojca, twoja mama krzyczała na ciebie, byłeś świadkiem, to jest ból. Gniew jest to krzyk, który pochodzi z bólu, z bezradności naszej. Dotyczy to zresztą i ludzi. Otóż powiadał mi kiedyś jeden z księży, że Był we Wrocławiu, poszedł się wieczorem pomodlić do katedry. Katedra była już zamknięta. On się tak po znajomości wślizgnął przez zakrystię. Tylko się paliło kilka świateł gdzieś po bokach, przed tabernakulum czerwone światło. Tak ukląkł w łasce, tak się obsunął, żeby tam go nikt nie zauważył i zupełnie przypadkowo stał się świadkiem modlitwy pewnej siostry zakonnej, która też nie wiedziała, że jest, myślała, że jest sama w kościele. Przyszła do katedry, stanęła przed krzyżem, tupnęła nogą i powiedziała do Pana Jezusa przed krucyfiksem: Ty Żydzie, do rana masz mi tą sprawę załatwić. Do rana masz mi to załatwić. Bo takiego wstydu, jak się dzisiaj najadłam przez ciebie, to jeszcze nie miałam w życiu. Więc pamiętaj, do rana. Ktoś mówi, jak to tak do Pana Jezusa można mówić? Ano tak można mówić. Ja wam powiem więcej. Do Pana Boga tak trzeba mówić. Tak mi się podobał jeden z najpiękniejszych momentów dla mnie w tym serialu Dom. Wielu z was na pewno oglądało, kiedy kochany pan Popiołek zginął, bo go parę godzin przed ślubem nie wypał, zabił po niemiecki i nad jego grobem, nie pamiętam jak się ten bohater nazywał, Tadeusz Janczar go grał, powiedział: Panie Boże, tak się nie robi. Na cmentarzu nad grobem. O Panie Boże, tak się nie robi. Dlaczego się tak trzeba modlić? Bo każdy z nas ma takie sprawy z Panem Bogiem, które bolą. My boimy się Panu Bogu powiedzieć prawdę, bo nas od dzieciństwa uczyli i słusznie. Bóg wielki, dobry, mądry, kochany Jezus, no serce Jezusa bezbłędne, no najczulsze. Jak można na Pana Boga krzyczeć? A na kogo masz krzyczeć? Że się twoi rodzice rozwiedli. Może już dawno i nie masz ojca od lat. I czujesz, że jesteś lękliwy, strachliwy, boisz się wszystkiego, bo cię ojciec nie wychowywał. A na kogo masz krzyczeć, że właśnie może alkoholizm w twoim domu, i awantury, i pijaństwo? A na kogo masz krzyczeć, że się może od lat modlisz, żeby samogwałt odszedł, a on nie odchodzi? Panie Boże, ile można? Ile Cię prosiłem w tej intencji? Widziałem, jak moja matka umierała w szpitalu, moja babcia też jak cierpiała. Dlaczego ten nowotwór taki? Panie Boże, co oni zawinili? Ty jesteś wszechmogący. Od Ciebie wszystko zależy. Uzdrawiałeś tysiące, dlaczego nie uzdrowiłeś tego dziecka? Słyszycie o tragediach, gwałty, napady, cwaniacy się śmieją, a uczciwi umierają na nowotwór. Panie Boże, to od Ciebie zależy. Dlaczego tak robisz? Dlaczego do tego dopuszczasz? Wiecie, dlaczego wielu z was ma kłopoty z modlitwą? Ja was nie znam, ale ja to tak czuję statystycznie. Bo żeście się z Panem Bogiem nie wykłócili. Wiecie, dlaczego lubimy rozmawiać z przyjaciółmi na ulicy, na przystanku? Spotkasz koleżankę, kolegę, słuchaj, jak się wkurzyłem, wiesz, no nie zaliczyła mi tego egzaminu, wiesz, wczoraj mi jeden gadamy godzinę, dwie, wykłócimy się. A potem przychodzimy do kościoła, grzyweczka na lewo, rączki złożone, tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest... Nie tylko Tyś jest święty, bo to od Pana Boga zależy, twoje zdrowie, twoja rodzina, w dużym stopniu od Pana Boga. I wykłóć się z Panem Bogiem, a zobaczysz, jak czas mija na modlitwie szybko.
A dlaczego, Panie Boże, taka moja uroda? Dlaczego te moje depresje? Ja nie zawiniłem. Dlaczegoś to wszystko zrobił? Może masz takie sprawy. Nie bój się. W książce Dziennik z klasztoru trapistów autor napisał: kiedy moja więź z Bogiem polega jedynie na uległości i ładnych słowach, jestem o wiele dalej niż wtedy, kiedy się z Nim kłócę. Pan Bóg woli, żebyś się z Nim pokłócił i powiedział: nudzi mnie msza święta, nie wiem, co się dzieje, Boże. Nudzi mnie Pismo Święte, brałem do ręki, księża zachęcali. No nic z tego nie rozumiem, Panie Boże. Pan Bóg powie, no dziecko, no pierwszy raz od 20 lat żeś się do mnie odezwał. Pan Bóg woli kłótnie, milczenie, bunt. Ludzie się buntują na Kościół, na księży, na polityków. Od Pana Boga trzeba zacząć. A wiecie, co jest na kolejnym etapie? Że jak powiesz Panu Bogu całą prawdę, o wszystkim mu możesz mówić, o seksie, o pieniądzach, o grzechach, o rodzicach, o wszystkim, o swoim bólu, o wszystkim możesz mówić. To wtedy przychodzi drugi etap, że musisz Panu Bogu przebaczyć. Szokująco to brzmi, bo On nic złego nie zrobił. Co to znaczy przebaczyć Panu Bogu? Zgodzić się na Jego plan wobec mojej osoby. Wykrzycz się, wykrzycz, że chorujesz, że nawet nie mówisz nieraz kolegom i koleżankom, że robisz jakieś upokarzające ćwiczenia codziennie i chodzisz do lekarzy i boisz się, wstydzisz się, żeby się o twojej upokarzającej chorobie nikt nie dowiedział. Macie takie sprawy, chociaż z nikim was nie rozmawiałem. Macie. I wykrzycz się i potem zobaczysz, jak się wykrzyczysz, to powiesz: Panie Boże, no dobra, niech Ci będzie. Rozumiem, że Ty masz, że ja tego nie rozumiem, ale Ci powiedziałem, że mnie serce boli. Wtedy się dopiero z Panem Bogiem pojednasz. I nie będzie to właśnie sztuczna, plastikowa relacja, tylko relacja serce w serce. Pan Bóg też, jak będzie bezradny wobec nas, to zacznie krzyczeć z miłości. Pan Bóg krzyczy na człowieka, niekiedy krzyczy tylko z miłości. Co ty robisz? Do piekła idziesz. I wtedy krzyczy, i wtedy go boli serce. Kochani, Pan Bóg sobie poradzi z naszym gniewem. Pan Bóg sobie poradzi z naszym buntem, ale też, żeby się tak pogniewać na Pana Boga i pokrzyczeć, trzeba mieć bardzo czyste serce w istocie. Znaczy bardzo szczere i otwarte. Bardzo trzeba chcieć zjednoczenia z Panem Bogiem. Bardzo trzeba być zdeterminowanym, żeby być blisko Niego. Kochani, proszę was, Pan Bóg czeka na ciebie, nie na akademię. Jeszcze sobie o tym będziemy mówić. My Panu Bogu tak często chcemy zrobić akademię. I na naszych nieraz nabożeństwach wspólnych, no liturgia jest świętą, więc tu wszystko jest tak jak Kościół, ale w naszych prywatnych modlitwach akademię. Zaśpiewamy coś Panu Bogu po francusku, potem kanon po niemiecku przepleciemy, Norwida damy, Miłosza coś dorzucimy, myślimy, że aniołowie już spadają z tronów w niebie. A Pan Bóg chce, żebyś powiedział: tato, Tato, tak mi trudno, wiesz? Tak mi trudno. Bóg mówi, no nareszcie, dziecko. No na tyle lat czekam, żebyś się do mnie odezwał z głębi serca, nie na pokaz, nie według kanonów, tylko według bólu swojego serca. To pierwsza nauka, w której zachęcam was do otwarcia swojego serca i wnętrza brutalnie do końca. Brutalnie do końca. Bóg zna nasze serce i tak. I chce, żebyśmy mu o nim powiedzieli całą prawdę, nawet tę trudną.
Panie Boże, tak się nie robi. Panie Boże, czy On ci tam był potrzebny? Czy tam trzeba zamiatać? Czy tam trzeba polewać? Czy tam trzeba kogoś, żeby bramę otwierał? I dlaczegoś nam go zabrał? Co to za dom bez pana Popiołka? Co to za Warszawa bez niego? Panie Rysiu, tu nie lokatorzy stoją. Tu stoją sieroty. Sieroty po tobie.